Dobry wieczór. Pozdrawiam wszystkich uczestników Portu Poetyckiego w Chorzowie z mojego mieszkania w Poznaniu. Po raz pierwszy jestem uczestnikiem tej imprezy i w szczególnych okolicznościach chciałbym wszystkim koleżankom i kolegom przekazać kilka takich moich obserwacji na gorąco tych tematów, które absorbują bądź nurtują mnie od kilku miesięcy. Szkoda, że, że nie zasiądę na tej kultowej, bardzo zasłużonej dla poezji kanapie w słynnej, nie mniej słynnej Sztygarce w Chorzowie. Ale myślę, że z mojego fotela, nie mniej zasłużonego dla mojej poezji, jestem w stanie podołać wyzwaniu. Miałem problem, jak to w scenariuszu poukładać, bo chciałbym tutaj połączyć moich kilka uwag o poezji, jak ja widzę, jak ja, jakimi wartościami się kieruję, pisząc poezję i również oceniając in, innych. No, niewątpliwie największym kryterium jest kryterium ponadczasowości. Poezja musi uciekać od pewnych zasad, kanonów, utartych dogmatów, wy, wyznaczników współzależności takich czy innych. Poezja to przede wszystkim zmagania wyobraźni z realizmem, z realnością. To, to odwieczna walka mitu z rzeczywistością, ponieważ słowa nigdy nie powinny wyprzedzać myśli, a język, język, dobry poeta wie, czemu ma służyć, że język jak gdyby uzbraja dźwiękowo, wizualnie tą myśl. Waga myśli decyduje o, o rytmie, tak jak oddech pisarza, krótki albo długi, bardzo widoczny w prozie, a w poezji coraz częściej spotykany w postaci krótkiej i, i długiej frazy. No, niewątpliwie bardzo, to znaczy naj, najważniejszym ym, kryterium oceny i najważniejszym składnikiem dobrego wiersza jest język. Język i raz jeszcze język. To, co obserwuję w ostatnich książkach, niektórych poetów średniego pokolenia. Na koniec chciałbym Państwu, ponieważ w tym roku mam dwa jubileusze. Pierwszy to jest jubileusz debiutu i drugi jubileusz Związku Małżeńskiego, oba okrągłe, złote tak zwane. To y, chciałem w tym roku i wydam y, okolicznościowy tom poezji. Jeszcze y, końcowego tytułu nie mam, ale, ale mogę tylko posłużyć się językiem, y, tym tytułem roboczym. Nie jestem sam. Przeczytam dwa wiersze, które jak gdyby znamionują to, co mnie przez te pięćdziesiąt lat spotkało. Poezja z dziennika. Mania prześladowcza. Syndrom bujnej przeszłości, jak zarost eremity. Częste zmiany dekoracji, śmierci kolegów przedwczesne, zmiany miłości i miejsc wegetacji, na koniec konieczność wyrażania uczuć w sposób liryczny na papierze. Przeżywa męki, popada w rozterki, ma wyrzuty sumienia względem innych. Usprawiedliwienia szuka w błędach popełnionych w młodości. Często nawiedzany przez zmarłych, jakby rząd wraków nadciągał z dna oceanu i błądził w nieprzeniknionym mroku. Bajka i sen. Co za różnica, skoro bajką jest życie, a życie też jest snem. Krótkim, jak bajka na dobranoc. I druga część. W rodzinnej ziemi nie ma już stepów, nie ma ogrodu ze, świercza, ze świerszczami, a poezja zmieniła parametry lotu. Przyszłość jest twarzą miesiąca, zamyka i otwiera oczy. I na koniec wiersz jubileuszowy Złote Gody. To już pół wieku minęło, odkąd wsiadłem do tramwaju i wysiedliśmy z niego oboje. Potem był czas wojny i pokoju. Nasza miłość przetrwała i trwać będzie do końca naszego świata, który jest mały, ale pojemny w słowa i czyny. To już pięć dekad, odkąd wysiedliśmy z tramwaju linii numer dwa. Pół wieku na scenie faktu, kilka odsłon w tych samych rolach, miliony słów, z których kilka dotarło do Boga. I to jedno łączące nas jak sakrament. Słowo kocham. Pół wieku wspólnej kawy i herbaty na noc. Dziękuję za uwagę i jeszcze raz pozdrawiam uczestników portu, jak również i internautów. Dobranoc.